Kochani, witam Was serdecznie. Jako wydawnictwo Szaron mieliśmy wielki przywilej wydać książkę kolejną, Twórca historii. Szczególną dlatego, że em, lubię to, kiedy możemy wypuścić na rynek coś, co jest z naszego rodzimego rynku, z naszego polskiego rynku i kiedy napisał ją właśnie Polak. Jest ze mną Wojciech Walaszczyk, pastor Chrześcijańskiego Centrum Winnica i autor właśnie tej książki, Twórca historii. E, kochani, bardzo bliska mi książka. E, po pierwsze dlatego, że, że jesteśmy rodziną. Po drugie dlatego, że mogłem to wydać jako wydawnictwo. Natomiast po trzecie, em, ponieważ moja historia również jest tam zawarta, historia tego, jak Bóg poprowadził moje życie w pewnej sferze. No ale właśnie, przecież nie tylko moja historia tam jest. E, jest tam też i twoja, więc opowiedzieliśmy swoje historie, ale poza naszymi e, mamy jeszcze coś więcej, prawda?
Jest tam już też i moja historia. <laughs> No właśnie. Tak, właściwie książka składa się z, z ośmiu historii, z dziesięciu historii, przepraszam, dziesięciu historii, dwie nasze plus osiem innych historii. Każda historia właściwie dotyka innego obszaru życia, innej kwestii, innego zagadnienia. I to, co łączy te wszystkie historie, zapewne to taka nić łaski Bożej, która przeplata się przez każdą z tych historii i ta łaska dotyka się różnych właśnie tych obszarów życia. Książka właściwie jest skonstruowana tak, że składa się z historii opowiedzianej przez bohaterów, z wywiadu, który przeprowadzałem z tymi osobami oraz z takiej puenty z biblijnym jakimś takim przesłaniem, ponieważ starałem się jakby osadzić biblijne prawdy właśnie w kontekście historii. Więc tak jest skonstruowana ta, ta książka.
Czyli mamy y, takie połączenie jakby książki, gdybyśmy to mieli umieścić w jakiejś kwestii kategorii książki, to mogę powiedzieć, że jest to świadectwo, ale jednocześnie jest to książka typowo rozwoju duchowego. Czyli co nam wynika z tego świadectwa, jakby mamy tutaj jakieś przesłanie, tak, z każdej historii.
Tak, no, pierwsze przesłanie, myślę, które płynie z twórcy historii, jest to, jak mówi sam podtytuł, że każdy z nas ma historię do opowiedzenia. Tym samym książka zachęca do tego, żeby dzielić się swoją historią życia, żeby ją przekazywać, ponieważ nasza historia może być odpowiedzią dla kogoś, kto akurat potrzebuje usłyszeć tą historię.
Mm.
Każdy z, z nas znajduje się w jakimś innym sezonie swojego życia, przechodzi przez jakieś różne rzeczy i mm, historia jest czymś, co tak naprawdę jakoś tak łączy ludzi. Ludzie lubią, jako ludzie lubimy słuchać historii.
Mhm.
One do nas przemawiają, ponieważ potrafimy się z nimi utożsamić. A więc na pewno czytając Twórcę historii, myślę, że każdy odnajdzie się w jakimś, będąc w jakimś sezonie swojego życia, w jakiejś historii. Każda z tych historii też jakby wlewa wiele nadziei, bo nie ukrywam, wiele z tych historii mówi o jakichś takich trudnych doświadczeniach, czy to w małżeństwie, czy to w, jeśli chodzi o swoje zdrowie i wiele, wiele innych kwestii.
Hmm.
Ale tak mówię, główne przesłanie jest, że każdy z nas ma historię do opowiedzenia i warto się tą historią dzielić, przekazywać ją dalej.
Mhm. Okej, to jakby widzimy tutaj, zachęcamy Was serdecznie, żebyście zobaczyli te wszystkie historie, przeczytali, zobaczyli pewien obraz. Dla mnie niesamowity, ponieważ te historie słyszałem jeszcze przed napisaniem książki, a później czytałem dwukrotnie właściwie i za każdym razem można odkryć coś, coś niesamowitego. To jest dla mnie taki przykład tego, że to, co widzimy swoimi oczami, bo mogłem zobaczyć te rozmowy, to, co widzimy swoimi oczami, to jest pewien obraz i wybieramy, nasza, nasza uwaga skupia się na pewnych częściach tego obrazu, natomiast książka opisuje e, te wszystkie szczegóły, których nie widzimy czasami naszymi oczami, dlatego zachęcam e, Was serdecznie do tego, żeby nawet jeśli słyszałeś tę historię, to zobaczysz jakby głębię, no i oczywiście to, co, jakie wnioski z niej wynikają.
Myślę, że książka też jest taką ciekawą opcją dla osób, które gdzieś tam poszukują też Pana Boga, dlatego że <clears throat> wszystkie te historie właściwie prowadzą do jednego, żeby zachęcić czytelnika do połączenia, czy też do zaproszenia twórcy historii, Pana Boga, zaproszenia go do swojej historii życia. A historie, które są tutaj zawarte, pokazują, co się dzieje, co się może zadziać, kiedy zaprosimy twórcę historii do swojej historii. A więc bardzo, bardzo życiowe, bardzo praktyczne przesłanie, zakończone przesłaniem oczywiście Ewangelii, historią Jezusa Chrystusa i tego, jak Jego historia życia, jak On wkraczał w naszą historię i jak to zmieniło całą historię ludzkości.
Dziękujemy Ci, Wojtku, i gratulujemy napisania kolejnej książki, bo przypominam, że pierwszą książką Wojtka był Pocałunek Nieba, który już doczekał się i doczekuje się swojego trzeciego dodruku. Natomiast twórcy historii, mimo że teraz Wam ją pokazujemy, no to już część nakładu została sprzedana. Natomiast nie do końca jest ważne, wiecie, to, że się ona sprzedała, ale to, że ona niesie rzeczywiście treść, która przemienia. I mamy historię już z, i z tą książką, gdzie na młodzieżowym wydarzeniu, na młodzieżowym obozie właśnie dostali, nastolatkowie dostali tą książkę i mogą przeczytać te historie, które zachęcą ich do życia z Bogiem. Więc dla kogo jest ta książka? Myślę, że przede wszystkim dla, dla ludzi, którzy, tak jak mówisz, szukają, ale i dla ludzi, którzy już chodzą z Bogiem. Myślę, że każda historia, każde świadectwo jest dla nas wielkim zachęceniem.
Tak, myślę, że, myślę, że jest uniwersalna. Tak jak Pocałunek Nieba w dużej mierze jest książką dedykowaną dla osób wierzących, ponieważ książka jakby dotyka kwestii Bożej obecności, takiego charyzmatycznego działania Boga, tak Twórca historii jest bardzo uniwersalną książką i ci, którzy chodzą z Panem Bogiem, i ci, którzy Go jeszcze nie znają, zapewne będą mogli mieć dotyk Pana Boga poprzez tę historię życia.
Dziękujemy Ci bardzo. Was zachęcamy, zapraszamy na naszą stronę internetową i no i w ogóle.
Dzięki wielkie. Zapraszamy. I dobrej lektury.
Tak jest, dobrej lektury.